Hej diamenciki, z tej strony Ania i witam Was w dzisiejszym filmiku, który tak się składa, że nagrywałam jeszcze w październiku czy listopadzie. Takie późno jesienne porządki, teraz jest już bardziej pora na porządki późno-zimowe, ale w końcu udało mi się przebrnąć przez godziny materiału i uznałam, że jest to film, który będzie Wam mógł towarzyszyć w Waszych własnych porządkach. Jeśli macie dziś coś do zrobienia albo Wasza szafa aż prosi się o generalne porządki, to zabierajmy się do roboty. Postaram się z Wami podzielić kilkoma moimi poradami, takimi krokami, o których staram się pamiętać, więc zapraszam Was do oglądania metamorfozy mojej szafy. Pierwszy krok, od którego zaczęłam, to chowanie letnich rzeczy. Wciąż miałam w szafie sporo cienkich ubrań, które w tamtym momencie nosiłam jedynie po domu, więc na samym początku ręcznie wybieram te ubrania, które będą do schowania. Ja rzeczy sezonowe trzymam w tej samej szafie, ale na dole. Swetry były złożone i tam ułożone, bo nawet w lato zdarzało mi się po nie sięgać w te zimniejsze wieczory, ale jeśli chodzi o ubrania letnie, to składam je i przechowuję je w pudle. Wiem, że nie udało mi się wybrać wszystkich letnich rzeczy, ale przynajmniej jest to większość i od razu zwalnia mi się masa wieszaków, na co bardzo się cieszę, bo latem bardzo często mi ich brakuje, mimo że wieszam po kilka rzeczy na jednym. Jesienią, zimą i wiosną. Wydaje mi się, że mam ich akurat w punkt, więc za każdym razem jak widzę, że zwolniło mi się ich trochę, to znaczy, że nadeszła pora na pranie. Tu na podłodze reszta letnich ubrań, nawet wszystkie nie były wyjmowane w tym roku, ale tym, co będzie do oddania, a co zatrzymam, będę już decydować w przyszłym roku. Póki co wszystko odkładam. Za każdym razem, gdy robię takie generalne porządki, wyciągam z szafy wszystko. Można od razu skorzystać z tej szansy, żeby przetrzeć meble od środka i upewnić się, że przeglądacie każdą rzecz po kolei. Na letnie ubrania mam dwa pudła, więc trzymam je tu pod ręką, żeby móc dokładać tam rzeczy, gdy znajdę coś więcej. Wszystkie ubrania czekają już na mnie na podłodze. Są to ubrania z wieszaków, z półek, z szuflad, również te nieużywane od dawna. Do tego sukienki i takie bardziej eleganckie ubrania nie noszone na co dzień. Trochę tego jest, więc tym bardziej chcę się upewnić, że przejdę dokładnie przez każdą rzecz, sztuka po sztuce, decydując, co z nimi zrobić, i muszę przyznać, że sam początek był bardzo przytłaczający, ta ilość rzeczy głównie, więc taka mała podpowiedź, zacznijcie od tych prostszych rzeczy, tego, co wiecie, że chcecie zatrzymać. Jak już jakoś zaczniecie, to reszta pójdzie z górki.
I was feeling down till you came around. Lost under the clouds, only gray skies.
Jedna półka jest zarezerwowana na spodnie, skinny jeans z tyłu, spódniczki na lewo, mom jeans, boyfriendy i proste nogawki z przodu, a po prawej z tyłu ogrodniczki, a z przodu leginsy i dresy. Miałam jeszcze kilka rzeczy w praniu, więc to nie jest wszystko, ale spokojnie mi się tutaj to wszystko mieści. Nie potrzebuję to żadnego organizera, bo ubrania same ładnie dzielą tę przestrzeń. I mam tu jeszcze drugą półkę i tu trzymam wszystkie swetry. Nie potrzebują one miejsca na wieszaku, bo się nie gniotą, więc fajnie to pasują. Jedyne co, to w grudniu przeniosłam je do szuflady, a tam trzymałam ubrania typowo świąteczne. I zaczyna się wieszanie ubrań. Dwa pierwsze wieszaki są na biżuterię, są to wieszaki metalowe i dzięki tej pofalowanej części mogę sobie spokojnie organizować naszyjniki bez plątania ich ze sobą. Ale wracając do ubrań, sporo tych rzeczy było wcześniej albo w kartonie, albo złożone na półce, więc sporo z nich wymaga ponownego prania czy chociaż przeprasowania, ale mimo wszystko wieszam każdą rzecz, bo nie zrobię tego wszystkiego w jeden dzień, a chcę się upewnić, że tych ubrań nie mam za dużo. Chcę, żeby wszystko miało swój wieszak i było zorganizowane kolorystycznie. Tak wieszam ubrania kolorami, bo wcale nie wymaga to ode mnie tak wiele czasu czy uwagi, a bardzo pomaga mi, gdy szukam czegoś konkretnego. Zaczynam od bieli, później róż, żółty, pomarańczowy, czerwony, przez bordo do fioletu, niebieskiego i kończę na czarnym, gdzie oczywiście mam tego najwięcej. Czyli nie jest to do końca kolorami tęczy, tylko bardziej od jasnego do ciemnego. I możecie tutaj zobaczyć, że tego miejsca jest więcej niż pokazuję, ale druga połowa szafy jest Mateusza i staram się trzymać tej mojej połowy. A tam pod ubraniami mamy też półki, jako że szafa była robiona na wymiar, więc Mateusz w swojej połowie trzyma buty, ja u siebie trzymam torebki, te mniejsze na wyższej półce, te większe na niższej. I mogłabym sobie tą mniejszą półkę wyłożyć filcem i trzymać tam buty, ale nie mam ich aż tak dużo, żeby potrzebować tej dodatkowej przestrzeni. I jest jeszcze ostatnia półka na dole i tam trzymam rzeczy letnie i te bardziej eleganckie, jeśli nie wymagają tego, by wisieć. Wieszam ostatnie rzeczy i tak oto po paru godzinach mamy opanowaną szafę. Sporo rzeczy do oddania czy wyrzucenia, kilka prań do zrobienia, ale jakoś poszło. Zrobiło się tu lżej, to na pewno, i gdy dogrywam voiceover, jest już kilka dobrych miesięcy od tej metamorfozy i moja szafa wciąż trzyma się w podobnym stanie. Wszystkie kolejne porządki wymagają już ode mnie o wiele, wiele mniej czasu, a gdy kupuję nowe rzeczy, to staram się pozbywać takiej samej ilości rzeczy, żeby znów nie zagracić mojej szafy. I jeśli wciąż sprzątacie swoją albo właśnie się za nią zabieracie, to trzymam kciuki i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!